Oj, sorka widzowie, głosu nie włączyłem. Siemanko, tutaj Lubie Autobusy Ze Wszystkich Miast. Dzisiaj pokażę wam nowy update na mojej grze. To jest nowa linia sto trzydzieści pięć. Do tego nowa pętla autobusowa na ulicy Towarowej. Nazywa się Pawilon Handlowy. Nazwałem tę pętlę... W sensie ta pętla otrzymała taką nazwę. Oczywiście w rzeczywistości w Olsztynie jej nie ma. Ale to tam taka tymczasowa pętla. E, ogólnie to wbiłem sobie linię sto trzydzieści pięć. Nie? No i jedziemy na tą towarową. No dobra, jedziemy sobie, nie? I tutaj pojawia się nowa trasa, bo jedziemy prosto, a nie w lewo, tak jak sto jeden. Sobie tutaj stajemy. Oj, sorka za ten trzask. Linia obecnie ma mniej przystanków, ale niedługo zrobimy trasę zmienioną. Taki mamy plan z zespołem moderacji i deweloperów. Pewnie będziecie się pytać w komentarzach, skąd mam ulepszonego N I T S-a. Wyszukujecie sobie N I T S i musicie poszukać N I T S mod. To wam doda dodatkowe miejsce na jedną linię plus taki bardziej nowocześniejszy N I T S.
Dobra. Chwilka przed odjazdem. Ja sobie wezmę gumę. Jeżeli by mnie było źle słychać podczas tego filmu, to piszcie w komentarzach, ok? I tutaj przełączamy się na przerwę. Pasażerów wypuszczamy na tym przystanku. Odjazd jest z tego przystanku. Przerwę tam trzy, dwie minutki, minutkę odbywamy tutaj. Dwie minuty lub minuta do odjazdu podjeżdżamy na przystanek. Godzinę do odjazdu możecie zdecydować sami. Ale pytać się mm, innych graczy na czacie, czy ta godzina jest wolna, aby był odstęp między kursami. To tyle. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Link do tej gry macie w, do mojej gry macie w ten komentarzach. Dziękuję, do zobaczenia. Cześć.